Złydnie to złośliwe, drobne istoty o niezwykle odpychającym wyglądzie, który budził u nieświadomych obserwatorów współczucie. Były garbate, wychudzone i obrośnięte sierścią, a ich twarze przypominały stare dzieci, których groteskowe, zbyt dojrzałe rysy kontrastowały z dziecięcym wyglądem. Ubierały się w podarte łachmany, za duże buty i przetarte kapelusze, co tylko potęgowało ich zabiedzony wygląd. Jednak za tą niepozorną fasadą kryła się czysta złośliwość i pragnienie destrukcji. Kiedy złydnie obrały sobie jakiś dom na cel, zaczynały od wypędzania opiekuńczych duchów, które chroniły gospodarstwo. Następnie całą grupą zajmowały miejsce za ciepłym piecem i rozpoczynały swoje harce. Nocami dom zamieniał się w prawdziwe piekło. Garnki były wywracane, sprzęty były niszczone, jedzenie zanieczyszczane, a w powietrzu unosiły się wrzaski i szeptane bezeceństwa. Złydnie nie dawały domownikom spać, a jeżeli ci ze zmęczenia po ciężkim dniu padli na posłaniu, to te cichym głosem wkradały się do snów, zasiewając niepokój i podsuwając najgorsze myśli. Zwierzęta domowe również padały ich ofiarą. Były dręczone, a czasem nawet zajeżdżane na śmierć. W ciągu dnia złydnie, stając się niewidzialne, siadały na barkach gospodarzy, wysysając z nich siły życiowe i pozostawiając ich w stanie skrajnego wyczerpania. W najbardziej dramatycznych przypadkach prowadziły ludzi do szaleństwa, często kończącego się tragiczną śmiercią przez utopienie, powieszenie lub inne makabryczne okoliczności. Dom opanowany przez złydnie szybko popadał w ruinę, a jego mieszkańcy, jeśli przeżyli, byli zmuszeni opuścić gospodarstwo i szukać ratunku w żebraniu. Jedynym znanym sposobem na pozbycie się tych złośliwych istot było zdecydowane działanie. Gdy złydnie zapadały w sen, należało złapać je wszystkie, bez wyjątku, i zamknąć w mocnym worku, który trzeba było bardzo dokładnie związać. Następnie worek ten należało wyrzucić do bagna, najlepiej daleko od swojej wsi, aby uniemożliwić im powrót. Jednak nawet wtedy istniało ryzyko, że złydnie wydostaną się z pułapki i znajdą nowe gospodarstwo, w którym będą kontynuować swoje niecne działania.
Mam nadzieję, że film Ci się podobał. Zostaw łapkę w górę, napisz komentarz z Twoją opinią i oczywiście nie zapomnij o subskrypcji, aby być na bieżąco z najnowszymi treściami na tym kanale. Twoje wsparcie naprawdę napędza mnie do tworzenia jeszcze lepszych filmów dla Ciebie. Do usłyszenia w kolejnym materiale.